No, okej. Dobra, już weź, wystarczy. No puszczaj no. Już bez takich czułości.
Błagam cię, kochaniutka. Wymyśl coś. Nie mogę być tą jaszczurką do końca moich dni.
Coś wymyślimy. Nie dramatyzuj. Dobra, maleństwa. To czas na nas. Rośnijcie zdrowo i nie zjadajcie zbyt wielu mieszkańców dżungli. Moje maleństwa.
Skąd ty w ogóle wytrzasnęłaś tak okropne gady?
Nie chcesz tego wiedzieć. Dobra, chłopaki, ruszajmy.
I w ten oto sposób niebieska po raz kolejny użyła swoich mocy i wspólnie wybrali się w podróż. Do domu. Gdy dotarli na miejsce, lekko się zdziwili.
Co tu się wyrabia?
To te reksy, przeoczyłaś dwa. Narobiły niezłego bałaganu.
Ale one są takie słodkie. Mogą z nami zostać? Proszę. Będę po nich sprzątać i wyprowadzać je codziennie. Obiecuję.
Zastanowimy się.
Nie powiedziała nie. Słyszeliście? Nie powiedziała nie. Kliknijcie plusik, wtedy na pewno się zgodzi.